Całkiem piękny dzień. Ale jeszcze piękniejsze dni mogą być tam, gdzie nas nie ma. Co ty na to, Lipias?
Nos vemos, tata.
Cześć, cześć Bruno.
Tak. Ale.
Półtora tygodnia, półtora tygodnia. Cześć. Bruno zostaje sam w domu. Gorąco jest. Samochód pokazuje trzydzieści pięć stopni Celsjusza w środku. Jak lato. Dobra, jesteśmy na parkingu. Mało czasu mamy, bo Marina i Victor nie mają check-inu. Trzeba się trochę pośpieszyć. Mamy jakieś piętnaście minut na to. Jak się masz, Victor? Palec w górę? Zaraz poczekaj. Zaraz pan przyjedzie samochodem, wszystko zapakujemy do tego, do samochodu. Victor nie może przestać płakać, tak się rozczulił, że jedziemy i wracamy do Hiszpanii znowu. Victor. ¿Qué tal, mama? Dobra, jesteśmy na lotnisku we Florencji. Mama wciąż cycki pokazuje. Dobrze. Dobrze, jesteśmy po kontroli bezpieczeństwa. Biegniemy do samolotu. Jak się masz, Ana? Zobacz. Wszystko dobrze? Dobra, boarding się zaczyna. To jest nasz samolot. A tu są nasze dzieci. Idziemy, Ani. Cieszysz się, że lecimy?
Tak, mama, możesz kupić.
Co to jest? Chciałbyś takie do gotowania?
A ty też motel.
O! Dobra. A ty co cycki, cyckami ciągle się zajmujesz, Victor?
Uf, to jesteśmy. No to jesteśmy. Jak się masz, mama? A, znowu cycki. Zablokuje się wszystko.
È un regalo. Dónde está la
Teraz Ewa kupiła nowy dom. Musimy pojechać zobaczyć.
Io che ero viva, che ho fatto?
Tak.
E che ero viva.
Ciao, arrivederci. Biegnij. Biegnij, dziecko. No to wylądowaliśmy w Bilbao. Ana.
Wow!
Biegnij.
To jest nie
No Bilbao to jest. Do Olimpias musimy samochodem przecież pojechać. Do Olimpias, żeby dojechać, to trzeba przelatywać albo do Bilbao, albo do Santander i pojechać samochodem, tak?
Pan chciał, nie biłam palec.
Trzeba uważać teraz, bardzo ostrożnie, trzeba uważać.
Dobra, szukamy, gdzie jest nasz wózek teraz. Myślisz, że przyjechał? Czy może został w tym? We Florencji? No, świeci, piękne świecidełka. Dobra, szukałem bagażu, myślałem, że się zgubił, ale się znalazł, więc biegnę, rodzina czeka na zewnątrz już. Idziemy odebrać samochód. Cyrk.
Jest krokodyl.
No co to za dzik?
Nie, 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 nie jestem Elsa.
Nie jesteś dzikiem? Ty jesteś Elsa? Ja myślałem, że dzikiem jesteś. Pokaż, jak Elsa tańczy. Co to jest za cyrk? Dobra, numer dziewiętnaście. jeden dziewięć. Udało się nam dostać samochód, ale jest już ósma trzydzieści, a zamykają sklepy spożywcze o dziewiątej trzydzieści, a my jeszcze musimy zrobić zakupy, bo w zasadzie nic nie mamy, bo nie byliśmy jak, jakiś czas już w tym, w naszym mieszkaniu hiszpańskim. Idę, idę. Dobra, jesteśmy. Mamy amerykańskiego Jeepa wyprodukowanego, wyprodukowanego w Europie. Dobra, wszechobecna Frozen. Udało się wyjechać z parkingu. Si, si, si. Idę, idę. Dobra. To idziemy zrobić zakupy. Plany zmienione, jesteśmy wciąż w Bilbao. Hopa! Hopa! Jak to nie? O! O, ale silne.
Let's go.
Dobra, dojeżdżamy. Ale długo trwała ta podróż.
Si tuviera pegamento y si hay un mosquito que pasa, se queda pegada y no puede salir volando. Pero si hay mucha humedad, cuando está pegada una telaraña y se forma. Por eso es la tela de araña.
Jesteśmy w domu. Po długiej podróży jesteśmy w domu, rozpakowani. Godzina jedenasta, czas na kolację, bo jesteśmy w Hiszpanii. I to na tyle dzisiaj. Do zobaczenia jutro.